Dzień dobry. Moim gościem jest pani Maria Waszkiewicz-Beze, kierownik referatu oświaty, spraw społecznych i promocji. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pani Mario, z powodu epidemii szkoły i przedszkola w naszej gminie zostały zamknięte od połowy marca. W tej chwili te obostrzenia zostają luzowane i nasze szkoły powolutku wracają do pracy. Jak to teraz wygląda?
Tak, rzeczywiście obostrzenia są luzowane. W tej chwili na terenie naszej gminy funkcjonują już wszystkie placówki, i te publiczne, i te prywatne. Jako pierwsze prace rozpoczęły przedszkola. Tutaj zainteresowanie dużo większe jest w przedszkolach prywatnych. Na początku wynosiło ono około dwadzieścia procent. Po miesiącu funkcjonowania doszło do około czterdziestu procent dzieci ogólnie zapisanych do tych przedszkoli. W placówkach publicznych ta frekwencja wynosi obecnie dziesięć procent, a rozpoczynaliśmy od pięciu procent. Jeżeli chodzi o szkoły, od końca maja rozpoczęliśmy opiekę świetlicową dla dzieci w klasach jeden trzy. Tutaj zainteresowanie również nie jest duże. Z całej gminy tylko czworo rodziców zdecydowało się posłać swoje dzieci do szkoły pod opiekę nauczycieli w tym czasie. Również na terenach szkół są prowadzone zajęcia rewalidacyjne dla dzieci z orzeczeniem i w tamtym tygodniu rozpoczęły się konsultacje dla klas ósmych. W tym tygodniu dołączyli do tych uczniów uczniowie klas cztery siedem. No, tak ta praca w tej chwili wygląda.
Nasi uczniowie znaleźli się teraz w nowej rzeczywistości. Muszą się zmierzyć z nauczaniem zdalnym. Czy wszyscy uczniowie posiadają komputery?
W tej chwili tak. Na początku pracy zdalnej w połowie marca, gdy to wszystko się zaczęło, był mały problem, ale tutaj dyrektorzy szybko zareagowali. Dzieci dostały komputery, które znajdowały się w bazie dydaktycznej szkół. Później na początku kwietnia gmina zakupiła dwadzieścia dwa laptopy w ramach programu Zdalna Szkoła. Na ten cel pozyskaliśmy pięćdziesiąt dziewięć i pół tysiąca złotych. W tej chwili ruszyła druga edycja tego programu. Możemy pozyskać kolejne czterdzieści pięć tysięcy złotych i oczywiście to zrobimy. Wniosek już został złożony. Także na stronie internetowej, na stronie B I P gminy znajduje się zapytanie ofertowe a propos zakupu tych kolejnych laptopów. Oferty można składać do piątego czerwca i tym razem te laptopy mają trafić do dzieci z rodzin wielodzietnych, czyli tam, gdzie jest trójka i więcej rodzeństwa, bo właśnie tym dzieciom ten program, ta druga tura jest dedykowana.
Proszę mi teraz powiedzieć, jak wygląda to nauczanie zdalne?
Dzieci, uczniowie z naszych obu szkół podstawowych korzystają z dziennika elektronicznego Librus i od jakiegoś czasu już też obie szkoły korzystają z aplikacji Teams, za pomocą której są przeprowadzane lekcje online, jak również za pomocą tej aplikacji uczniowie się kontaktują z nauczycielami i też mogą się kontaktować między sobą.
Przed nami egzaminy ósmoklasistów. Jak będą wyglądały w naszej gminie?
Na pewno w tym roku będą przebiegały w trochę innej formie niż do tej pory. Dyrektorzy wprowadzili odpowiednie procedury, dzieci zostaną wcześniej poinformowane, jak zachować się na terenie szkoły, aby wszyscy czuli się jak najbardziej bezpiecznie i komfortowo. W tym roku egzaminy odbędą się w terminie szesnastego osiemnastego czerwca. Druga tura to siódmego dziewiątego lipca. Tylko dla tych, którzy naprawdę z poważnych powodów nie będą mogli przystąpić do tego, do tego egzaminu w, pierwszej, w pierwszym terminie. Do trzydziestego pierwszego lipca wszystkie dzieci, wszyscy uczniowie otrzymają zaświadczenia z wynikami egzaminów, które będą mogły przedstawić w wybranych przez siebie szkołach średnich, w liceach, technikach czy też szkołach branżowych.
Wszystkich interesuje, jak będzie wyglądało rozdanie świadectw w tym roku.
W tym roku no, na pewno tego tradycyjnego zakończenia roku nie będzie. Raczej to będzie, myślę, wyglądało tak jak lekcje zdalne, czyli to będzie takie zakończenie online. To, w jakiej formie dzieci, od, w jaki sposób dzieci dostaną świadectwa, będzie zależało od decyzji dyrektorów. Tutaj chodzi o to, żeby zachować jak największe bezpieczeństwo zarówno w stosunku do uczniów, jak i do nauczycieli. Dyrektorzy zadecydują, czy to będzie rozdanie świadectw indywidualne w szkole, czy też będą wyznaczone jakieś godziny dla danej klasy, aby te świadectwa odebrać. Tutaj to już zostaje w gestii dyrektora każdej z placówek.
Czy nasze placówki zapewnią dzieciom opiekę podczas wakacji?
Tak, oczywiście. Co roku dyżury pełnią nasze publiczne przedszkola. W tym roku będzie podobnie. W pierwszych czterech tygodniach lipca pracować będą nauczyciele ze szkoły podstawowej w Woli Zaradzyńskiej. Kolejne cztery tygodnie nauczyciele z gminnego przedszkola w Widzewie. Myślę, że w najbliższych dniach dyrektorzy poinformują rodziców, w jaki sposób się na taki dyżur wakacyjny zapisać. Oczywiście obowiązują nas obostrzenia, wytyczne. Musimy zapewnić dwanaście, maksymalnie dwanaście osób w każdej grupie przedszkolnej. Raczej nie będzie z tym problemu w związku z niską frekwencją obecnie w roku szkolnym.
Dziękuję Pani bardzo. Dziękuję Państwu.
Dziękuję.